Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z farminga. Jako iż w poprzednim odcinku kosiłem rzepak i troszeczkę nam z tego wyszło, to teraz przetestujemy sobie uprawę soi. Ale jeszcze jedną rzecz mam tutaj w planach, mianowicie chciałbym sobie kupić jeden ze sprzętów, który jest dostępny, który moim zdaniem robi tutaj świetną robotę, ponieważ może kultywować, siać i nawozić w jednym czasie. Tak więc nie trzeba robić trzech rzeczy w odstępach czasowych, tylko można zrobić te trzy czynności naraz. I w sumie będę potrzebował wziąć kredyt na to, na te sprzęty, tylko jeszcze tutaj zobaczę, ile one kosztują. Gdzie one teraz były? One chyba były tutaj... Nie, to nie były kultywatory, to były chyba w siewnikach. To chyba było w siewnikach. Czyli tak, potrzebuję tutaj dwieście dziewięćdziesiąt i tutaj sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, czyli łącznie będę potrzebował coś około czterystu siedemdziesięciu pięciu. czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, tak, tyle będę potrzebował. Czyli troszeczkę mnie tutaj to zaboli po kieszeni. U, to troszeczkę bym musiał pożyczyć, bo mam naprawdę mało, ale mam nadzieję, że po prostu czasowo mi się to jakoś zwróci w niedalekim czasie, ponieważ to i tak mi przyspieszy trochę pracę tutaj. Mam nadzieję, że ten procent to mnie nie zje, który będzie mi tam ściągał się o północy. Weźmy sobie pięćset trzydzieści tysięcy, dobra. Bo jeszcze będzie trzeba kupić nasiona i będzie trzeba kupić jeszcze nawóz. Więc teraz tak, kupmy sobie. To mi będzie potrzebne. Tu nic widzę, że nic nie mogę wybrać. W sumie to trochę będzie lepsze dla mnie, że ja to kupię, niż będę co chwilę to wypożyczał, dlatego że no z tego jednak będę korzystał mm, dosyć często. Podwójne koła mi tutaj są potrzebne, ale chyba nie. Kolor, kolor mogę zmienić, koloru nie mogę zmienić. A szkoda, szkoda. Dobra, to mamy to. I jeszcze potrzebuję... Jeszcze potrzebuję palety. Ziarna chyba mogłem tam w palecie bez problemu sobie ładować. Dobra, chyba tyle mi wystarczy. I muszę kupić jeszcze nawóz. Nawóz to będzie, ale to będzie w big bagach. Nawóz będzie worek z nasionami, worek z nawozem. Dobra, to jest tysiąc litrów. W sumie nie wiem, czy tak dużo tego potrzeba, ale lepiej kupić więcej i mieć spokój na jakiś czas. Ogólnie taki pełny zbiornik, jakby to było załadowane, to chyba starcza na, nie wiem, na dziesięć takich przejazdów po tym całym polu. Jakoś tyle. Dobra, sześć tysięcy mi zostało, to to sobie muszę zostawić. Teraz muszę szybciutko skoczyć sobie do sklepu. No, bardzo ładnie tutaj mam porozmieszczane, no nie tak do końca bardzo ładnie, ale Ale kurde, potrzebuję jeszcze jakiś dobry ciągnik przecież do tego, żeby to wszystko tutaj ładnie uciągnąć. trzysta trzydzieści siedem. Troszeczkę dużo, ale on był w sumie nawet taki dosyć dobry. Ma trzysta osiemdziesiąt sześć. Mhm, pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Uuu, sto tysięcy w sumie różnicy. Ale tutaj widzę, moc robi naprawdę ogromną różnicę, bo jest aż różnica o dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. No w sumie ten był dobry do takiego czegoś, ale ten bym, ten bym kupił, czyli czterysta czterdzieści jeszcze muszę pożyczyć. To jest szaleństwo po prostu, co ja robię, ale to są sprzęty jednak, które będę używał cały czas. Więc one mi są jak gdyby tak potrzebne do ciągłej tutaj pracy na roli. Tak więc, ile ja tam mówiłem? trzysta osiemdziesiąt czy czterysta osiemdziesiąt? Tam było, bo już nie pamiętam. czterysta czterdzieści, dobra, czyli jeszcze troszeczkę tutaj muszę sobie dopożyczyć. Dobra, czterysta pięćdziesiąt tysięcy, mam, mam milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy mm, pożyczki. I to troszeczkę <laughs> będzie mnie to kosztowało. Więc chyba będę musiał na bieżąco po prostu sprzedawać te wszystkie zapasy, które mam. Tak żeby po prostu nie, nie ściągało mi za dużego procenta. A, okej. Okay. Dobra, to, to nieważne. Konfiguracja silnika. O kurde. To jeszcze można sobie przecież to zwiększyć. osiemdziesiąt trzy. Czyli cena całkowita jest pięćset dwadzieścia jeden. Dobra, dobieram pożyczki. Jeszcze do pięćset. Do pięćset trzydzieści niech będzie. Milion trzysta czterdzieści tysięcy pożyczki to jest naprawdę ogromne szaleństwo moim zdaniem, ale, ale mam nadzieję, że nie, nie zostanę bankrutem po tym. Koloru nie mogę zmienić, dobra. Wszystko kupione. Elegancko. Teraz tak, tutaj się pojawił. Aha, i w sumie nie popatrzyłem. A ja znowu tak na szybko kupiłem, mam nadzieję, że nic nie spieprzyłem. Tutaj widzę, że z przodu też ma jakiś taki jakby hak czy coś takiego. Generalnie. Generalnie gąsienicowy chyba nie jest aż taki zły, bo w sumie to jest chyba najlepsza opcja z tego, z dostępnych kół jakie są. Że gąsienicowe tam chyba nigdzie się nie zapada-, zapadają czy coś takiego. I teraz tak, czy ja mogę uzupełnić? Dobra, czyli mogę uzupełnić. To w sumie uzupełniam sobie o te ziarna, które tutaj mam. Zaraz będę uzupełniał o ten nawóz. Tylko to troszeczkę to schodzi. Muszę chyba sobie tutaj bliżej podjechać. Okej, uzupełnij następny.
W sumie jak w poprzednim odcinku mówiłem o tym, że tutaj ta maszyna ma tu właśnie, że poucinane te przewody czy coś, że w sumie tak to wyglądało. To nie są poucinane przewody, tylko te przewody łączą się właśnie z tym mm, seedhawkiem, który tutaj jest, który właśnie napełniam. I w zasadzie po połączeniu tych dwóch maszyn dopiero można w pełni z niego korzystać, czyli można i siać, i nawozić, i no i od razu kultywować. Tak więc ja już w sumie przetestowałem sobie y, tą maszynę na drugim kanale, tak więc mniej więcej wiem już co i jak. Co i jak z tym robić, tylko teraz, żebym tam niczego nie poprzestawiał jakoś za bardzo. Dobra, to mogę sobie teraz wypełnić tutaj nawozem, tak żeby te big bagi mi po prostu stąd mm, zniknęły i żebym miał więcej miejsca tutaj. Ogólnie troszeczkę to schodzi, zanim to napełnimy za pierwszym razem, ale no tak jak mówię, raz napełnione to chyba, na, jeśli napełniony do fulla oczywiście, to jedno takie napełnienie chyba daje nam po prostu z dziesięć możliwych przejazdów, jak nie lepiej. Dobra, chyba się tamto napełnia. A z tamtej strony się zaczęło napełniać, no i dobra. Z tej czy z tamtej to w sumie bez różnicy, tak naprawdę. Generalnie fajnie jest to, że też nie trzeba pod tą łychę tam podjeżdżać. Tylko można to robić z odległości. Przynajmniej nie trzeba jakoś tam, nie wiem, nie wiadomo jak kombinować. Bo w sumie te maszyny są też dosyć sporych rozmiarów. No to ładnie silniczek pracuje. Nawet słychać, że to jest jakiś potężny kolos tam. Dobra, ale teraz, żebym ja się tutaj sam nie zakręcił zaraz i żebym mi się tutaj, żebym się tutaj nie zablokował o inne pojazdy. Muszę tak bardziej uważać tutaj, bardziej zwracać uwagę na to, co robię. Co robię. Nasion chyba troszeczkę za mało kupiłem, bo nie napełnię pełnych, pełnego zbiornika, ale to nasiona zawsze można dokupić. To, tego to w sumie nie zabraknie. Nasiona zawsze są dostępne i w sumie są tanie, bo nie są, nie kosztują tam nie wiadomo ile. Ale w sumie to, to, co, to co jak widzę, jak to uzupełnię, to w sumie spokojnie mi starczy na kilka przejazdów, więc bez żadnych nerwów będę mógł spokojnie sobie tam na swoim polu pracować. W sumie niewiele, bo trzy czwarte zbiornika już jest zapełnione. Znaczy pod, pod ten ostatni tutaj. Nie, niestety nie udało się. Niestety nie udało się i nie wiem, czy mi się w ogóle uda. Bo może mi tutaj ta maszyna przeszkadzać.
Dobra, jakoś mi się tam udało podjechać, więc to sobie napełnię. A i tam jeszcze zostały te big bagi z tym, z nawozem. Jeszcze ten nawóz będzie trzeba uzupełnić. Ej, w sumie nie jest tak tragicznie, bo jakby nie było, to zostało mi tam niewiele miejsca. dziewięć procent miejsca wolnego mam na nasiona. O, podnośnik tutaj, żeś... O, jeszcze raz. Wandalu jeden. To w sumie prawie że pełny mam. To dziewięć procent wolnej przestrzeni to w sumie nie jest aż tak tragicznie. Podejrzewam, że na takie dziewięć przejazdów mi powinno spokojnie starczyć, więc ta maszyna to mi się zaraz, raz, dwa zwróci. dziewięć razy, tylko tam pole. Wystarczy pouprawiać troszeczkę, troszeczkę tam pościnać później. I wszystko będzie zwrócone. Tak się właśnie jeszcze zastanawiam, czy nie dobrać sobie kredytu i kupić to drugie pole, które jest obok. Dlatego, żeby po prostu dwa razy szybciej zarabiać tutaj. I w sumie kupić tamto pole. O, będzie problem teraz. Będzie problem. Będzie problem, bo tam masz problem z tym, żeby w ogóle podjechać. Ale jakbym to... Czekajcie, bo może zrobię po prostu inny myk. Zamknij pokrywę. O, jak zamknąłem pokrywę, to w sumie ta łycha mi się tutaj ładnie schowała. Tak więc mogę sobie teraz tutaj podjechać. O, no i zaczynam uzupełniać. A, w sumie nawóz już mam prawie pełny. W sumie nawóz już mam prawie pełny, to w sumie po co ja tyle kupowałem? I to jedno. Mhm. Troszeczkę za dużo nawozu. Jeszcze chyba jedno wejdzie, ale nie pełne. Dobra, to jak mi nie weszło to wszystko, to po prostu, no chodź tu. To trzeba sobie tutaj ustawić w takim miejscu, które nie będzie przeszkadzało. W którym to nie będzie przeszkadzało. Ponieważ to mi się jeszcze przyda. Tego chyba nawet sprzedać nie mogę. Tak więc... No to żeś poleciał z tym. No żeś poleciał. Z Big Baga drona zrobił normalnie. Dobra. Aha, ogólnie mam modyfikację na to, żeby tam jakieś podnosić różne rzeczy, których normalnie się nie da. Tak, żeby mi to po prostu ułatwiało. Okej, teraz będzie zamknięta, to niech się tam zamknie tylko do końca. Bo pewnie jak ją odczepię, to się przestanie zamykać i znowu będę musiał tam podjeżdżać. Dobra. To teraz sobie zaczepiam ten mój wspaniałomyślny siewnik. O, do tego siewnika wspaniałomyślnego oczywiście muszę podpiąć to. Takim oto zestawem muszę wyjechać na pole. Tylko drzewa mi troszeczkę tutaj przeszkadzają.
Jakbyś to tak w ten sposób tutaj ogarnął sobie. No troszeczkę ciężko tutaj, ciężko się manewruje tutaj. Troszeczkę taki dziwny traktor na tych gąsienicach. No prawie żeś podjechał. Nie, bo to teraz odczepisz sobie. Nie, to trzeba w ogóle jakoś tak troszeczkę po innemu tutaj. Tylko że to się nie da. O, tutaj, dobra. Trochę za duże maszyny. Ej, ale w sumie taki, taki potężny traktor i tylko czterdzieści kilometrów na godzinę może jechać, to tak troszeczkę trochę mało. No spodziewałem się, że będzie, że będzie mógł więcej zrobić. Okej. Teraz tym całym zestawem po prostu jakoś trzeba wymanewrować, żeby stąd wyjechać. Tam się już widzę zablokowałem. A więc jedziemy tędy. A więc jedziemy tutaj. Dobra, udało mi się. O, ty to jednak sobie musisz tutaj, chłopcze, przejechać. Bo innej możliwości tutaj nie ma, żebyśmy się razem wszyscy tutaj zmieścili. Ej, tu mi się wydaje, że była jakoś chyba w poprzednim odcinku bawełna. I chyba już sobie ktoś to skosił. Tędy nie przyjadę, bo ten mostek jest po prostu mm, za wąski. Tu z racji tego, że tu nic nie ma i po prostu jest to wszystko skoszone, to skorzystam sobie z okazji i po prostu przejadę się tędy, bo tutaj bym musiał przez ulicę, jakbym jechał, to musiałbym troszeczkę jechać takim slalomem. No bo jednak siewnik jest troszeczkę dosyć szeroki i chyba, chyba troszeczkę za daleko ujechałem, jeśli chodzi o tą latarnię. Ale mam nadzieję, że teraz nic nie będzie jechało. No bo tutaj też muszę środkiem jezdni jechać. Środkiem nic mi to nie dało. Gorzej jak się tutaj teraz zablokuję. Gdzie nie gdzie, gdziekolwiek. No bo cofanie tak z takim zestawem też do najprostszych mm, niestety nie należy. I czemu ty nie jedziesz? No skręcam, on nie jedzie. Ej, co się stało? Dobra, dobra, bo to chyba troszeczkę gdzieś tam mm, się przyblokował, a w ogóle... Nie, nie mogę. Nie mogę zmienić w ogóle sterowania kół. Tylko tutaj nie skręcaj, błagam cię. No i masz. Dobra, jak jesteś taki uparty. Jesteś taki uparty. To nie mogę cię nawet przepchnąć? Aha, czyli jak się zablokowałem, to już jest w sumie kaplica amen i w ogóle.
O mój Boże. O mój Boże. Ta latarnia drzewo. Tu mam mostek. To jeszcze kawałeczek. To jeszcze kawałeczek, jak przejedziesz, to już w ogóle się zmieścisz. Dobra, muszę takie małe kółeczko tutaj sobie zakręcić, ponieważ tam już się troszeczkę samochodów zebrało i mam problem z tym, żeby po prostu dojechać jakoś tak w miarę. No, w sumie powiedzmy w ten sposób. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie, to próbujemy znowu. Tutaj tak środeczkiem. Tu, żeby się ładnie to kółeczka o zmieściły. No i elegancko przeszło, dobra. Fajnie mi tutaj przeszło. W sumie mógłbym sobie już tutaj, że tak powiem, troszkę przyparkować. O. Dobra. No i w sumie to, co chciałem, to zakupiłem. No w sumie takim troszeczkę, mm, troszeczkę bym powiedział, niezbyt mądrym pomysłem, ale mi się wydaje, że jednak jakiegoś tam splajtowania, powiedzmy, jakiegoś bankructwa tutaj nie będzie. Tam mam trochę tych kostek pozbieranych, więc jeśli będzie trzeba, to je sprzedam. Tu mam, no tak, zapisywanie oczywiście. Tutaj mam, gdzie to? A tu mam. O, widzę, że spada. To niedobrze. Rzepak mi spada, to niedobrze, ale widzę, że tutaj soja rośnie. Tak więc, no dobra, no jakieś tam sto czterdzieści tysięcy mam, ale to jest tak naprawdę nic w porównaniu z tym. I tak trzeba, trzeba tutaj płacić. Więc troszeczkę będzie trzeba tutaj popracować na tym polu. Nie ukrywam. Trzeba będzie troszeczkę się tutaj przyłożyć do tego. Może jakbym sobie taki sprzęcik wypożyczył jeden jeszcze, to może bym mógł jakoś powiększyć tutaj te pole. Zawsze to jakiś większy zysk by był. I ogólnie też myślałem właśnie nad tym, żeby to pastwisko dla krów przenieść właśnie w jedno miejsce. Ogólnie to wszystko przenieść w jedno miejsce, kupić, nawet jeśli po prostu tam nie mam miejsca, gdzie mam te kurniki i tak dalej, bo to po prostu kupić jakieś jedno pole, zlikwidować to, to pole takie te uprawne, zostawić właśnie taką łąkę, czy to trawę, czy co to tam będzie z tego. I po prostu te wszystkie takie zwierzęta zgromadzić w jednym miejscu, żeby, żeby to logistycznie lepiej wyglądało. No dobra, ale w następnym odcinku to myślę, że soję sobie tutaj posadzimy.
żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, bo to tak jak mówiłem w tamtym odcinku, to jakoś tam wyszło chyba sto czterdzieści tysięcy, że ze zbiorów, minus tam oczywiście te wypożyczanie maszyn to chyba tam było jakieś sto tysięcy na trzysta z takiego jednego tego, czyli w sumie za jeden dzień takie sto tysięcy. No to w sumie też nie, nie powiem, bo to mało to to nie jest. Natomiast, natomiast jeśli odliczymy sobie jeszcze te koszty takie, jeśli chodzi o te maszyny i tak dalej, te wypożyczanie, no to takie sto czterdzieści to też już jest taki naprawdę dobry wynik. Dlatego chcę jeszcze sobie tutaj porównać z soją, jak to będzie wyglądało i coś tam już zacząć tak bardziej poważnie zacząć tutaj robić, żeby po prostu nie żyć ciągle na kredyt, tylko żeby go spłacić i rozbudowywać tutaj swoje gospodarstwo. Dobra, ja Wam na dzisiaj dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę. Zachęcam do subskrypcji moich dwóch kanałów, do obserwowania mnie na Instagramie. Wszystkie linki macie w opisie. I mam nadzieję, że do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.